Bezpieczeństwo płatności online, jak zabezpieczyć swoje transakcje. W erze cyfrowej, gdzie coraz więcej transakcji finansowych odbywa się online, kwestia bezpieczeństwa płatności internetowych nabiera szczególnego znaczenia. Ochrona danych osobowych i finansowych jest bardzo ważna, aby uniknąć oszustw i nieautoryzowanego dostępu do środków. W tym artykule omówimy, jak zabezpieczyć swoje transakcje online, jakie środki bezpieczeństwa stosować podczas płacenia kartą w internecie oraz jak bezpiecznie płacić rachunki online. Bezpieczne płatności online, jak zabezpieczyć swoje transakcje? Aby zapewnić bezpieczeństwo płatności online, należy przestrzegać kilku podstawowych zasad. Po pierwsze, zawsze korzystaj z zaufanych i bezpiecznych stron internetowych. Upewnij się, że adres URL strony zaczyna się od https i posiada symbol zamkniętej kłódki. To oznacza, że strona używa szyfrowania SSL, które chroni przesyłane dane. Kolejnym ważnym krokiem jest stosowanie silnych i unikalnych haseł do kont bankowych i płatniczych. Należy unikać używania tego samego hasła do różnych serwisów. Dodatkowo warto skorzystać z dwuetapowej weryfikacji, jeśli jest dostępna, dodaje to kolejną warstwę zabezpieczeń. Regularne monitorowanie konta bankowego i sprawdzanie historii transakcji pozwala na szybkie wykrycie i zgłoszenie podejrzanych aktywności. Bezpieczeństwo płacenia kartą w internecie. Płacenie kartą w internecie jest wygodne, ale wymaga szczególnej uwagi w kwestii bezpieczeństwa. Nigdy nie udostępniaj danych swojej karty przez e-mail lub w odpowiedzi na niezaufane wiadomości. Podczas dokonywania płatności upewnij się, że strona jest bezpieczna, https i zamknięta kłódka. Warto również korzystać z kart wirtualnych lub jednorazowych numerów kart, które oferują dodatkową ochronę, ponieważ są ważne tylko przez ograniczony czas lub na określoną kwotę. Inną ważną praktyką jest aktywacja powiadomień SMS od banku na każdą transakcję kartą. Dzięki temu będziesz na bieżąco z każdą operacją dokonaną na Twojej karcie i szybko zareagujesz w przypadku nieautoryzowanych płatności. Jak bezpiecznie płacić rachunki w internecie? Bezpieczne płacenie rachunków online wymaga podobnych środków ostrożności, co inne transakcje internetowe. Zawsze korzystaj z zaufanych platform i aplikacji bankowych. Unikaj płacenia rachunków na publicznych komputerach lub sieciach Wi-Fi, ponieważ mogą one być narażone na ataki hakerskie. Zamiast tego używaj bezpiecznego, prywatnego połączenia internetowego. Przed dokonaniem płatności sprawdź, czy dane odbiorcy są prawidłowe, zwłaszcza jeśli płacisz rachunek po raz pierwszy. Regularnie zmieniaj hasła do swoich kont online i monitoruj historię transakcji, aby upewnić się, że wszystkie płatności są autoryzowane.
Zalety płacenia rachunków przez internet. Płacenie rachunków przez internet to nie tylko wygoda, ale także oszczędność czasu i lepsza organizacja finansów. W dobie szybkiego tempa życia możliwość opłacenia rachunków bez wychodzenia z domu jest nieoceniona. Dzięki temu unikamy stania w długich kolejkach i marnowania czasu na dojazdy do banku czy poczty. Wszystkie płatności można wykonać w kilka minut, co jest szczególnie ważne dla osób zapracowanych lub mieszkających daleko od placówek bankowych. Kolejną zaletą jest dostęp do historii płatności i zarządzanie nimi w jednym miejscu. Większość banków i dostawców usług umożliwia sprawdzenie dokonanych płatności, co ułatwia kontrolę wydatków i zarządzanie budżetem domowym. Możliwość ustawienia automatycznych płatności za regularne rachunki, takie jak czynsz czy abonament telewizyjny, dodatkowo pomaga w uniknięciu opóźnień w płatnościach i związanych z tym konsekwencji. Płacić rachunki wygodnie, korzyści płatności online. Płatności online to synonim wygody. Możliwość opłacenia rachunków z każdego miejsca, o każdej porze, za pomocą komputera, tabletu czy smartfona, znacznie upraszcza życie. Niezależnie od tego, czy jesteś w domu, w pracy czy na wakacjach, twoje rachunki mogą być opłacone na czas. Ta elastyczność jest szczególnie cenna w dzisiejszym dynamicznym świecie, gdzie każda oszczędność czasu ma duże znaczenie. Dodatkowo, płatności online często są szybsze niż tradycyjne metody płatności. Przelewy internetowe zazwyczaj docierają do odbiorcy szybciej niż te realizowane w oddziałach bankowych. Wiele banków oferuje również natychmiastowe powiadomienia o dokonanych transakcjach, co pozwala na bieżąco monitorować stan konta i mieć pewność, że płatność została pomyślnie zrealizowana. Zobacz rodzaje kont bankowych. Płacić rachunki tanio, jak oszczędzać na opłatach? Płacenie rachunków online może przynieść znaczne oszczędności. Wiele banków oferuje niższe opłaty za transakcje dokonywane przez internet w porównaniu do tych realizowanych w oddziałach czy za pomocą tradycyjnych przelewów. Dzięki temu regularne korzystanie z płatności online może przyczynić się do zmniejszenia miesięcznych wydatków na opłaty bankowe. Ponadto, korzystając z płatności online, unikamy dodatkowych kosztów, takich jak dojazd do banku czy poczty. W dłuższej perspektywie czasowej oszczędności te mogą się znacząco sumować, zwłaszcza dla osób, które regularnie opłacają różnego rodzaju rachunki. Warto również zwrócić uwagę na promocje i zniżki oferowane przez niektóre firmy za korzystanie z płatności elektronicznych, co może dodatkowo obniżyć koszty.